Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście nazywam się Pan Gremlin. I słuchajcie, dzisiaj postanowiłem, że przetestuję wersję jeden szesnaście e, Minecrafta. Jak widzicie, odpaliłem sobie już ją. To jest dopiero moje pierwsze uruchomienie. Ja dokładnie e, wiem tylko tyle o jeden szesnaście, że w Netherze są pewne zmiany, że już w Netherze e, tak, e, te świnie e, są trochę bardziej niebezpieczne i wiem to, że złoto zaczęło być chociaż trochę bardziej e, istotne. To, co widzę na pierwszy rzut oka, to polska wersja językowa nie jest jeszcze do końca e, dopracowana, ale dobra. Sobie odpalę na razie na wersję jeden szesnaście. E, niech będzie normalny. Tworzymy sobie świat, zobaczymy, co nam wyjdzie. W międzyczasie wy pamiętajcie, że możecie zostawić subika na kanale, jeśli jesteście nowi. No i łapeczka pod filmem również by się przydała. Czekajcie, zobaczmy. A czekajcie, czy ja sobie tu wpisałem game moda? Nie, nie wpisałem tu sobie game moda. Eee, nie. Dobra. Eee, czekajcie, ja sobie gram nowy świat. Dobra, wracamy po krótkim cięciu. Chciałem po prostu sobie odpalić tu z game modem. Zobaczmy, jakie są nowe bloki. Hmm. Tego nie kojarzę bloku. Tego też. Spaczony trzon. Ten chyba jest, był, ale nie, nie jestem pewien. To tu jeszcze jest takich pradawne zgliszcza. O, to ładnie nawet wygląda. I płaczący obsydian, to o nim słyszałem. Trochę widzę, że jest takich ej, czernitowe cegły o jakieś. Dobra. Zobaczmy sobie te nowe bloczki. Okej. No nie wiem, jakoś takie mi, mnie nie powalają póki co. A to jest chyba drewno jakieś, jeśli się nie mylę. I zaraz sobie wezmę crafting. Eee.
No. Mogę sobie przerobić go na takie ładne deski. Trochę one mi przypominają z Magicznej Krainy. Miałem takie drzewo, drewno w zasadzie. Ono, ono się inaczej nazywało, to był wtedy mod. O i tu mamy jeszcze też czerwone. Więc całkiem spoko. W sumie nowe drewna mi się podobają, tak? Nowe drewna mi się podobają. Są te pradawne zgliszcza, z tego coś mogę zrobić, z tych pradawnych? Nie, nie, tak średnio powiedziałbym. One pewnie do czegoś służą. Dobra. To sobie zniszczmy. Tu jeszcze dam płaczący obsydian. Ciekawe, czy z płaczącego obsydianu utworzę sobie też portal normalnie. Dobra. Mm. Nie, mogę to tylko podpalić. To się nic z tym jakby nie dzieje. Ten czernic mi się... Okej, to po prostu takie powiedzmy bardziej cegły ozdobne to mogą być. Bo podłogi to bym sobie raczej tym nie wyobrażał. No okej. No co tu mamy? Złocony czernit. To już powiedzmy taki bardziej... No to już prędzej bym z tego podłogę zrobił, bo to nawet mi się może spodobać. Ale to widzę, że złoto będzie po prostu bardziej docenionym. Dobra. O, wiadomo. Filary, ściany, tak, czy tam podłogę. Więc nie jest źle. No ale póki co ta nowa wersja jakoś tam szczególnie nie powala. Dobra, zobaczmy jeszcze jakieś inne bloczki. Sobie zrobię tylko tak z obsydianu.
Portal. I sobie za chwilę go przetestujemy. Zobaczymy, co tam się realnie zmieniło w tej wersji jeden szesnaście. Mówię, ja tak specjalnie się nią nie interesowałem z racji tego, że no ja głównie gram na serwerach multiplayer. No wiadomo, póki co to ten serwer jeden szesnaście, tak, wersja jeden szesnaście średnio będzie działała na jeden, na multiplayerach, chociażby z tego względu, że niestety, ale wielu rzeczy zwyczajnie nie będzie obsługiwała wielu różnych pluginów. Dobra, zobaczmy, co się zmieniło. Są te nowe świnie. Zobaczmy, czy one są od razu wobec mnie agresywne. Tylko sobie wezmę coś złotego, bo z tego co słyszałem. E, to może tu. Dobra, niech będzie tu. A wezmę sobie nawet cały set, a co mi tam. I zobaczymy. Dobra, te mnie nie atakują. Ja się trochę wystraszyłem, bo tak biegła jak dzika do mnie. Hmm, ale tak... Chyba, że mam pokojowe. Zaraz zobaczmy jeszcze. Nie, normalny mam. Powinny już atakować. Hmm. No i nic się specjalnego nie dzieje. A czekaj, tu przywdzieję strój. Chyba że to tylko na terenie ich wiosek, bo słyszałem, że to są wioski. Więc wejdźmy sobie na game moda. I zobaczymy.
O, jest, <clears throat> widzimy nowy biom. Tam jest gast, więc tak średnio. A i tu rosną te drzewa, jak widzimy, tak? Bo to jest to drzewo. Tak, to jest to drzewo zielone, co wam wcześniej pokazywałem. To jest blok... Jaki? Blok spaczonych brodawek, a to? Okej, to widzieliśmy. No i okej, ale te biomy są tutaj takie troszeczkę mniejsze. No ale tak jak mówiłem, no, z polską wersją językową jeszcze sobie nie radzi. Nie chcę mi się teraz zmieniać. No, tu nawet ładnie to wygląda. To nawet ładnie wygląda. Czekajcie, co to jest? Światłogrzyb, o. Nowe do światełka. Myślę, że akurat te, to mi się bardzo podoba. Nowe grzybki. Okej. Korzonki. A, nederowe złoto widzę, że jest. O, proszę. Czekajcie, zobaczmy na... A, czekajcie, wezmę sobie tylko jakiś kilof. Ej, tu jest nederowy napierśnik, no. Nowy rodzaj zbroi. Czekajcie, co on daje, tak? Bo tu masz szóstkę, a tu macie... Szóst... No, ósemka, ósemka. Jest trochę mniej wytrzymały, ale daje wytrzymałość na odrzut. To się może w netherze przydać, bo mniejsza szansa na spadnięcie, więc to jest akurat propsik, to mi się podoba. Mm, nowe, a to wiadomo, jak są nowe drewna, to są nowe, nowe drzwi. Ale dobra, czekajcie, wezmę sobie mm, kilofik. A, i ten netherowy kilof też można mm, sobie zrobić nowy. Oj, jest mocniejszy, tak, z tego co widzę. Jeden, no. Tak samo szybki, sześć i pół, pięć i pół, dziesięć. Ej, nie no, siekierka będzie przekozacka. W zasadzie jest już. Dobra, zobaczmy sobie, jak on wygląda w łapie. Ja tam słyszałem świnię. Albo dobra, pierwszy wykopię i zobaczymy.
Okej. Okay. Serio? Mimo posiadania rzeczy złotych ona mnie przyszła i zabiła? No, to ciekawe. Myślałem, że... To, co jest istotne i to, co trzeba wiedzieć, to, że te świniaki, takie będę nazywał, będą broniły... Będą broniły złota. Wiecie co, to powiedzmy, że to jest koniec takiej jakby pierwszej części tego mojego testowania wersji jeden szesnaście. I zróbmy tak, jeżeli chcecie, żebym ją mocniej przetestował, może ponagrywał właśnie, to prawda na single player, ale jednak jakieś rzeczy z, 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 właśnie z wersji jeden szesnaście, dajcie mi znać koniecznie w komentarzu. Jeżeli będzie sporo łapek w górę, nie wiem, powiedzmy z pięćdziesiąt, tak, to myślę, że nagram jeszcze z kolejny odcinek, zobaczymy więcej zmian. Razem może poznamy sobie tą wersję, bo tak jak mówię, no to, że świnie bronią tego złota, to się zdziwiłem. No ale dobra. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć!